Zguba fałszywych proroków pewna. Drugi list świętego Piotra Apostoła. Strzec się nauczycieli fałszu. Lecz byli między ludem i fałszywi prorocy, jak i między wami będą kłamliwi nauczyciele, którzy wprowadzą zgubne odszczepieństwa i zaprą się tego Pana, który ich odkupił, przywodząc na siebie rychłą zgubę. I wielu pójdzie za ich rozpustą i droga prawdy będzie przez nich bluźniona. I z chciwości łudnymi słowami wyzyskiwać was będą. Sąd na nich od dawna wydany i zatracenie ich nie drzemie. Albowiem jeśli Bóg aniołom, gdy zgrzeszyli, nie przepuścił, ale powrozami piekielnymi ściągnionych do piekła podał na męki, aby na sąd byli zachowani. I dawnemu światu nie przepuścił, ale tylko Noego, ósmego głosiciela sprawiedliwości, zachował, sprowadziwszy potop na świat bezbożnych i miasta Sodomczyków i Gomorejczyków w popiół obróciwszy, skazał na zagładę, zostawiając przykładną karę dla tych, co bezbożnie postępować będą. I wyrwał sprawiedliwego Lota, uciśnionego swawolą i rozwiązłym postępowaniem niegodziwców. Był bowiem sprawiedliwy, choć widział i słyszał, mieszkając wśród tych co dzień. W dzień trapili duszę sprawiedliwą niezbożnymi uczynkami. Umie Pan wyrwać pobożnych z pokusy, a niesprawiedliwych zachować na dzień sądu, aby byli męczeni. Najwięcej zaś tych, co służą ciału w plugawej pożądliwości i zwierzchnością gardzą. Zuchwalcy, zarozumiali, bluźniąc, nie boją się wprowadzać sekt, podczas gdy aniołowie, choć więksi dzielnością i mocą, nie rzucają na nich zelżywego wyroku.
Ich przewrotne obyczaje. Lecz ci jako bydło bezrozumne, zrodzone na schwytanie i zagładę, w zepsuciu swoim zginą, bluźniąc to, czego nie znają, ponosząc zapłatę niesprawiedliwości. Codzienne przyjemności mają za rozkosz. Zakały i plugawcy opływają w rozkosze, w biesiadach swych rozpustują z wami. Oczy ich pełne cudzołóstwa i ustawicznego grzechu. Przynęcają dusze niestateczne. Dzieci przekleństwa mają serce wyćwiczone w chciwości. Opuściwszy prostą drogę, zbłądzili, idąc drogą Balama z Bosor, który umiłował zapłatę niesprawiedliwości, ale został skarcony za szaleństwo swoje. Gdy nieme bydlę podjarzemne przemówiło głosem ludzkim, powstrzymało głupotę proroka. Ci to są źródła bez wody i chmury od wichru pędzone, którym pomroka ciemności jest zachowana. Mówiąc bowiem napuszone, a czcze rzeczy, wciągają w pożądliwości rozpustnego ciała tych, co niedawno odsunęli się od żyjących w błędzie. Wolność im obiecują, choć sami są niewolnikami zepsucia. Od kogo bowiem jest kto zwyciężony, tego jest i niewolnikiem. Niebezpiecznie zbłądzić z drogi sprawiedliwości. Albowiem jeśli ci, co przez poznanie Pana naszego i Zbawiciela Jezusa Chrystusa uszli z gnilizny świata, na powrót w nią się wdając, bywają zwyciężeni, to późniejsze ich rzeczy stają się gorsze niż pierwsze. Gdyż lepiej by im było nie poznać drogi sprawiedliwości, niż po poznaniu odwrócić się wstecz od podanego sobie świętego przykazania. Spełniło się bowiem na nich, co mówi prawdziwe przysłowie. Wrócił się pies do wymiotu swego i świnia umyta do kałuży błota.